Witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie po motocykl crossowy. Właściwie enduro. Tutaj jak widać mamy po trzeciej już, po trzeciej w nocy. Za oknem jest ciemno. Co prawda roleta jest zasłonięta, ale tutaj wam udowodnię, że jest ciemno. Proszę bardzo. Jest ciemno. W takim razie widzimy się już w trasie. Jestem już w trasie. Słońce wschodzi, ja wpierdzielam batona, jest elegancko. Akurat jest dużo miejsca, ładnie się zmieści. I będzie picobello. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Na razie jesteśmy na C P N-ie.
Nowe klocki, nowa tarcza, nowy cały tutaj masz ten. E, masz e, napęd, łącznie z dwoma zębatkami.
Tak.
E, także, także no spoko.
Tak, ja to wszystko czytałem tutaj.
Spoko.
No.
Takie rzeczy. To filtr co osiem motogodzin. Tak samo oleje, filtry też co osiem motogodzin. Pilnuj sobie to, bo masz nowy silnik, to wiesz, szkoda go zarżnąć, nie?
Tak. Też niektórzy mówią, że co trzy motogodziny, jak jest y, świeży.
Tak. E, łańcuch smarujesz co każdą jazdę praktycznie, nie?
No tak.
To już wiesz. E,
A to karbonowe?
tak. To jest karbon, tu jest tytan, także wiesz, jak jest gorący, można dotykać.
Mhm.
E, nowe klocki z tyłu, tarcza, e, co więcej, tutaj masz, tutaj masz filtr oleju, nie?
No tak.
Po prostu odkręcasz te dwie śrubki, wyciągasz to i filtr trzeba włożyć tak. Zawsze jak wyciągasz, to patrz, jak on jest włożony, żebyś go nie włożył odwrotnie, bo to będzie skutkowało, wiesz, dedem, nie?
Mhm. No dobra.
Ta, tutaj wpinasz komputer, nie?
Mhm.
Wpinasz komputer, tu masz moduł i tu aktualizujesz mapy.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym roku była zaktualizowana mapa, nie?
Mhm. A to jakiś program do, do tego jest potrzebny, czy jak?
Wiesz, co mi to robił mechanik w serwisie, nie?
Aha, okej.
Pewnie tak.
No to coś pokombinujemy, zobaczymy.
Będziesz odpalał?
Spróbuję.
Istotne jest to, żeby po prostu sobie ustawić tłoka w dolnym martwym położeniu. Następnie tak, ale to nogą będziesz robił, nie?
Żeby kompresję zrobić. Mhm.
Dekompresatorem sobie to robisz. Wciskasz i wtedy widzisz, wchodzi ci w dół, nie?
Mhm.
I słyszysz coś takiego.
Takie plum plum plum, tak?
Tak, i wtedy wiesz, że jest na górnym, nie?
Dobra.
Także kopnij sobie go dwa razy tak bez niczego, a trzeci tak mocno, zdecydowanie.
Dwa razy. Dobra, to chyba od tej strony sobie go podejdę.
Tak, wejdź sobie.
No.
Czekaj, podtrzymam ci może.
Dobra.
Jest pewny?
Żeby się nie spierdzielił.
I na stojąco sobie to rób. Bieg wrzuć jest.
Bieg.
Tak.
Bez sprzęgła nawet.
To tak.
I sprzęgło chyba trzeba wrzucić przed odpaleniem.
Yy, nie, nic, nie.
Nie? Dobra.
Tylko nie wbij sobie biegu, nie?
Mhm. Dobra.
No.
A pan potrzyma, bo tutaj kurna na tym stołku to trosz-, troszeczkę niestabilnie.
No spoko.
Okej.
Nie, to trzeba mocniej.
O nie, nie, nie. Mhm.
Musisz pewnym, zdecydowanym ruchem, poczekaj, weź sobie dekompresator wciśnij, połóż sobie nogę.
Tak. Tak? Mhm.
W dół, w dół, na sam dół. No.
Aha. Mhm.
I teraz bez dekompresatora mocnym ruchem, nie?
Bez. Dobra.
Żebyś
Ajajaj. To...
kupiłem.
Mhm.
Miałem trochę większy brzuch niż mam teraz i pierwszy problem jaki miałem, no to przełożyć sobie nogę w tym bucie przez ten motocykl, nie?
Mhm.
Bo, bo po prostu nie mogłem tak wysoko nogi zarzucić, nie?
Ale z brzuchem to chyba lepiej, bo to pod ciężarem wtedy.
No, można tak powiedzieć. Oj, to jest. Ale myślę, że jeszcze dam radę. Okay. No. Widzisz? To nie jest takie hop siup. No tak powoli. Niech się chwilę zagrzeje. No. Także nowe masz opony, prawie no nieużywane, także myślę, że sporo, sporo. To są Metzelery, to jest twardsza opona, e, która no wiesz, pozwala na, na więcej, nie?
Mhm.
E, co jest ważne, żeby jeździć na, e, no, na niskim ciśnieniu, nie? To z, musisz sobie poczytać, w jakie, w jakie rzeczy, ile sobie ustawiać.
No tak.
Zazwyczaj to jest zero przecinek sześć, zero przecinek trzy, zero przecinek cztery.
Mhm.
No i kieruj.
Aha, to na tym postawimy to, tak?
No możemy na tym to postawić.
No dobra, kolego, to ty musisz tym...
Pomóc ci?
Nie, dam radę.
Bo samochód to ja zawsze wiążę.
O.
Uważaj tutaj na, na dach.
Mhm.
Czy to się mieści?
I teraz tak, ja ci go trzymam, ty wskakujesz do środka.
No, skakuj do środka.
Okay. Zakierę.
Mhm.
Patrz na podsufitkę, tylko.
Wyrównaj.
Okej.
Trzymasz go?
Tak, tylko delikatnie muszę skręcić.
Bardziej do przodu trzeba by było pójść z tym.
E, oponę na oponie postawimy. Będzie pewniej.
Daj troszkę kołem do przodu. Ja pas- No i, no i tak jakoś.
Okej.
Tu siądzie. Super. I teraz dobrze go trzeba zglebić, nie?
Mamy pasy.
W sensie dociągnąć, bo tutaj z tyłu za to sobie złapcie.
Tu wszędzie są y, uchwyty.
Za co? Tu, tu i wiesz, żeby siadł na tym nim kole, nie?
Mhm. Dobra.
Tutaj pan przyjedzie. I tak, Oliwier, będziesz go woził na różnego rodzaju piaskownie, żwirownie.
Mhm. Także ja dziękuję panu za ten motor. Naprawdę porządna maszyna.
Ja również gratuluję zakupu. Myślę, że na pewno będziesz zadowolony z tego sprzętu.
Niewątpliwie.
Niech ci się jeździ jak najlepiej. No i cóż, uważaj na siebie. Dobrej zabawy.
Dzięki.